Najlepsza pompa ciepła zamontowana niefachowo, obsługiwana niefachowo, no to będzie katastrofa. Ta pompa OCHSNER Hawk jest najcichszą pompą powietrze-woda na rynku i ma bardzo duży zakres mocy. To znaczy, jakbyśmy teraz tutaj przy tym rozmawiali, nie byłoby tego całego tła głośnego, to i tak byśmy tego nie słyszeli.
Kochani, dotarliśmy do kolejnego schroniska i teraz tak, <laughs> schronisko, jejku, co ja gadam. Kochani, dotarliśmy do kolejnego stoiska, <laughs> można by było się pomylić i powiedzieć inaczej. Generalnie jesteśmy już któryś kolejny raz na stoisku firmy OCHSNER, dobrze mówię?
OCHSNER, OCHSNER, tak, dobrze pan mówi.
OCHSNER, OCHSNER. Jakbyś nam się teraz ładnie przedstawił, bo nie wiem, czy z tobą był, czy z kimś innym był wywiad poprzednio e, robiony i z czym generalnie przyjechaliście na targi, e, a potem przejdziemy może do nowości, bo nowość słyszałem, że też jest.
Jasne. Jasne, ja nazywam się Sebastian Bełzowski, jestem szefem eksportu firmy OCHSNER Wärmepumpen G M B H, czyli producenta tych urządzeń. OCHSNER to jest producent tylko i wyłącznie pomp ciepła, to znaczy nie produkujemy fotowoltaiki i innych urządzeń. W zasadzie to jest ponad sto pięćdziesiąt lat tradycji, z czego prawie czterdzieści lat to jest produkcja pomp ciepła. OCHSNER jest wyspecjalizowany. Przyjechaliśmy tutaj z najnowszym produktem, to jest pompa ciepła firmy OCHSNER, nazywa się Hawk. Większość urządzeń Ochsnera jest związana z nazwami ptaków powietrze, woda, ale również wystawiamy tutaj urządzenia solanka woda, czyli grunt, gruntówki tak zwane popularne. One teraz wracają bardzo intensywnie w Polsce. Nie wiem, jaka, jaki jest tego powód, czy to jest powód, że ta sprzedaż w dwa tysiące dwudziestym drugim i te instalacje nie, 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 nie było takiego efektu, po prostu ludzie widzieli jakieś tam minusy tego i teraz dlatego skręcają w stronę gruntu, aczkolwiek w ofercie Ochsnera jest ponad sto pięćdziesiąt różnego rodzaju urządzeń. Ta pompa OCHSNER Hawk jest najcichszą pompą powietrze-woda na rynku i ma bardzo duży zakres mocy, to znaczy jest kilka typów. Są typy w granicach, to są inwertery, czyli modulowana moc, ale w granicach między pięć a nawet czterdzieści pięć kilowatów. Oczywiście urządzenia można kaskadować, są sterowane przez internet. To są tak zwane wymienniki poziome, tym się różnimy w większości od konkurencji. To znaczy jest bardzo duża powierzchnia wymiany. Dla przykładu, dla dziesięciu kilowatów w takim tradycyjnym pionowym wymienniku jest jakieś dwadzieścia dwa metry kwadratowe lamel, suma powierzchni. Tutaj jest przeszło pięćdziesiąt pięć. W takim tradycyjnym wymienniku odległość między lamelami jest mniej niż milimetr. Tutaj jest trzy i pół milimetra, czyli te wszystkie rzeczy związane z zamarzaniem, odstrzelanianiem i tak dalej są dużo bardziej efektywne. Dodatkowo tu jest osobny zawór rozprężny do odstrzelaniania, czyli optymalizujemy.
Dwa bardzo ważne aspekty. Powiedzieliśmy o głośności i jakbyś mógł powiedzieć, co to znaczy, że ta pompa jest cicha i drugie, co to znaczy, że aspekty związane z odladzaniem. Normalna pompa ciepła, powiedzmy, nawet jeżeli jest inteligentnie zarządzana, w najgorszych warunkach odszrania się co czterdzieści pięć minut, godzinę.
W dobrych warunkach odszrania się co dwie trzy godziny. Jak wygląda w przypadku tej pompy, jeżeli chodzi o właśnie o hałas? Jakby to przełożyć dla Kowalskiego, no bo on nawet zobaczy w dane katalogowe i powie, no nie wiem, co to znaczy, tak?
To znaczy, dość powie, jeżeli, jeżeli chodzi o i hałas, i odszczanianie, to wszystko wynika z konstrukcji tego wymiennika. Ponieważ on jest pionowy, to w przypadku odszczaniania woda grawitacyjnie spływa. I to jest duża różnica w stosunku do...
Co ile to odszranianie występuje?
Yy, Odszczanianie występuje tak często, jak to jest potrzebne, a to wszystko zależy od najwyższego, to znaczy jaki mamy udział, powiedzmy, pary wodnej i tak dalej. Natomiast dlaczego to jest ciche? Bo jest bardzo duża powierzchnia wymiennika, w związku z tym możemy bardzo zredukować ten przepływ masowy powietrza. No i siłą rzeczy jest to po prostu cichsze. Co więcej, kompresor jest w jednostce wewnętrznej, więc na zewnątrz tak naprawdę stoi tylko i wyłącznie sama, sama, sam parownik. Jakbyśmy teraz tutaj przy tym rozmawiali, nie byłoby tego całego tła głośnego, to i tak byśmy tego nie słyszeli. Także to jest urządzenie, które zabiera powietrze z dołu, wyrzuca do góry. No nie można tego montować pod jakimś balkonem niższym niż, nie wiem, trzy metry, bo to powietrze by się odbijało, ale poza tym no to jest urządzenie takie, które my montujemy tam, gdzie są naprawdę rygorystyczne warunki, jeżeli chodzi o głośność. Dużo ludzi, pewnie Państwo sami wiecie, miało problemy z tymi głośnościami, bo te inwertery, które są montowane w jakichś monoblokach, one kręcą bardzo wysoko w momencie, kiedy są niskie temperatury, kiedy są odszaniania i tak dalej, tam słychać po prostu to urządzenie. sześćdziesiąt decybeli plus. To jest dosyć spory hałas, zwłaszcza jak jest tło słabe, czyli jest cicho gdzieś tam na wsi i tak dalej.
Czyli głucha noc, no.
Tak, natomiast, natomiast takie urządzenie można spokojnie, yy, spokojnie montować. No to jest klasa premium, więc też wiadomo, urządzenie ma swoją wartość i, i, i nie jest najtańsze, natomiast jest to, jest to powiedzmy taki flagship, czyli okręt flagowy Ochsnera. Są też większe jednostki, które mają już taki falownik V. Powietrze jest zabierane z, z jednej strony i wyrzucane do drugiej. No i, i, i tyle, bardzo gorąco je polecamy. E, są urządzenia mocy nawet osiemdziesiąt kilowatów, to się dobrze sprawdza przy takich wielo, wielkogabarytowych budynkach, czyli na przykład przy jakichś halach, czy jakichś, nie wiem, szkołach i tak dalej, i tak dalej. To jest jeden rodzaj produktu, ponieważ wchodzi teraz bardzo mocno, wraca w zasadzie, bo myśmy się wszyscy wychowali raczej na solance, e, czyli gruntówkach tak zwanych. E, wraca teraz właśnie grunt, woda. sześćdziesiąt procent zapytań, które my dostajemy, to są teraz zapytania o grunt.
Ja myślę, że to też trochę wynikło z tego, że ludzie patrzą pod kątem, zrobiło się lobby znowu na pompy gruntowe, dlatego że ludzie upatrują w tym dużo wyższą sprawność w stosunku do pompy powietrze, e, woda, a że prąd zrobił się drogi, to stwierdzają, myślę, że coraz bardziej, że wydam więcej kasy teraz na pompę właśnie gruntową, ale będę mniej płacić potem za zużycie energii. Myślę, że to...
Ja się, ja się zgadzam generalnie, ale uważam, że jest też to jakiś pewien element owczego pędu, to znaczy to nie jest tak, że te pompy powietrzne, one są nieefektywne. No wiadomo, musi być odpowiedni dobór, trzeba to zrobić z głową, trzeba to uruchomić z głową i tak dalej, i tak dalej. Jest szereg warunków, które no czasami nie były spełniane, łącznie z tą głośnością. Natomiast no, OCHSNER w Polsce w dwutysięcznym roku, czy w dziewięćdziesiątym szóstym już robił pierwsze pompy gruntowe. Mamy zamek w Niepołomicach, Królewski Zamek w Niepołomicach pod Krakowem, ogrzewany pompami ciepła właśnie gruntowymi na kolektorach spiralnych. I de facto no, większość tych ludzi, którzy są od dawna w branży, oni pochodzą, też przyszli z tych wszystkich wymienników, więc dla nas to jest to coś, co, gdzie mamy dużo referencji, możemy bardzo dużo instalacji pokazać, czy to są odwierty pionowe, czy są kolektory jakie, jakiekolwiek formy płaskie, spiralne i tak dalej, to my to wszystko już mamy, przerabialiśmy to. Ja uważam, że ostatecznie gdzieś powinna decydować, urządzenie powinno te dwadzieścia, dwadzieścia kilka lat pracować. To powinien być taki, taki powiedzmy horyzont czasowy, gdzie powinniśmy się zastanowić, czy my bardziej będziemy szli jednak w stronę powietrza, czy będziemy szli bardziej w stronę gruntu. No, jasna sprawa, że jeżeli chodzi o grunt, ja sam jestem użytkownikiem gruntowej pompy, więc to są powiedzmy oscylacje temperatur dolnego źródła między plus piętnaście a zero w przeciągu całego sezonu grzewczego. No, w przypadku powietrza wiadomo, że dużo częściej te temperatury się zmieniają, więc ta efektywność jest niższa. OCHSNER posiada i jedną, i drugą, i jeden, i drugi typ pomp ciepła w swojej ofercie, więc polecamy, zachwalamy.
Ta pompa chyba to nie jest nowość, bo z tego co kojarzę, przy podobnym wymienniku stałem rok czy tam dwa lata temu, nie, rok temu na Enexie.
Ona wygląda tak samo, ale to nie jest to samo urządzenie, to znaczy tak, tamta pompa to był on-off, czyli to była pompa sto procent zero, ta jest pompa z modulowanym, z modulowaną sprężarką, czyli inwerterem i modulowaną prędkością obrotową wentylatora.
Czyli coś innego. Jeżeli chodzi jeszcze, bo tutaj kolega przedstawiał, że macie jeszcze w formie wieży takiej hydraulicznej e, pompę gruntową inwerterową.
Tak, mamy.
Może kilka słów o tym i dlaczego w ogóle takie rozwiązanie i jak, jak się przejdzie po y, ludziach, którzy mają powiedzmy tylko pompy na stoiskach, y, akurat nie na tych targach, ale mają tylko y, pompy gruntowe, to raczej są w stronę nastawieni tego, że stara, dobra technologia on-off i przy gruntówkach nie jest to potrzebne. Dlaczego powstał w ogóle taki produkt?
No przede wszystkim dlatego, żeby zoptymalizować zużycie energii, tak, bo temperatura się zmienia cały czas z zewnętrza, w związku z tym zapotrzebowanie się zmniejsza lub zwiększa i w związku z tym modulacja tej sprężarki no, sprawia, że, że my jesteśmy się w stanie idealnie dopasować do aktualnej, aktualnego punktu na, na krzywej zapotrzebowania ciepła. Więc to jest główne. Jest tyle samo, myślę, z, z mojej perspektywy, tyle samo zwolenników on-offów, co, co inwerterów. Zdecydowanie my mamy takie urządzenia, one się teraz stały znowuż bardzo modne, kompakty ze zbiornikiem ciepłej wody, z inwerterem. Natomiast z mojej perspektywy to jest tak, że jednak system na przykład chłodzenia i smarowania kompresora On jest liczony zawsze na sto procent. To każdy producent kompresorów pewnie może potwierdzić, na sto procent, czyli sto procent prędkości obrotowej. Jeżeli ten proces się zwalnia, jeżeli tę prędkość się zwalnia, to to smarowanie jest gorsze. Siłą rzeczy, no z naszej perspektywy jednak inwertery troszeczkę krócej działają i ciężko tam liczyć na... Ja wiem, że teraz to jest w modzie i może, może yy, ale taka jest prawda, że no, pompy typu on-off potrafią działać trzydzieści trzydzieści pięć lat. Pompy inwerterowe to jest pewnie dwadzieścia lat horyzont czasowy. Myślę, że to się bierze też trochę z tego, że są troszkę pompy tańsze. Yy, inwertery buduje się raczej w mniejszych mocach niż w większych mocach, on-offy buduje się w tych większych mocach. Więc no, jeżeli ktoś ma dom, nie wiem, sto osiemnaście metrów kwadratowych, wszystko w podłogówce, mało miejsca na kotłownię, to taki inwerter solankowy z kompaktem jest idealnym rozwiązaniem. Natomiast jeżeli ktoś będzie miał budynek, nie wiem, tysiąc metrowy z basenem i tam zapotrzebowanie jest, nie wiem, sześćdziesiąt osiemdziesiąt kilowatów, to raczej trzeba by się zastanowić nad on-offem, moim zdaniem.
Czyli rozumiem, że wymusiło to też na Was rynek, żeby te urządzenia były mniejsze, mniej było bebechów też na zewnątrz potrzebnych, żeby wstawić taką szafę hydrauliczną, dołożyć do tego ewentualnie naczynie przeponowe na ciepłą wodę użytkową czy na C O i tyle, tak?
Rynek po prostu. No, y, powiedzmy, te kompaktowe urządzenia, one mają też minusy i jednym z ich minusów jest na przykład y, ograniczona objętość zbiornika do ciepłej wody użytkowej. Siłą rzeczy te zbiorniki mają, no nie wiem, do dwustu pięćdziesięciu litrów. No to to wystarcza dla czteroosobowej rodziny, nie wystarcza dla jakiejś wielkiej rezydencji z, wiadomo, z pięcioma łazienkami i, i jacuzzi. Y, I to jest też chyba takie główne, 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 że to jest po prostu inny klient, inny rodzaj budynku.
Czy coś jeszcze chcemy? Milionów słuchaczy na całym świecie?
Ja ze swojej perspektywy tylko chciałem powiedzieć, że no, my jesteśmy bardzo długo na rynku. Wiem, że dwa tysiące dwudziesty drugi rok był bardzo dużym boomem na rynku pomp ciepła, dwa tysiące dwudziesty czwarty wprost przeciwnie. No ale oczywiście wychodzimy z tego, liczymy, że będzie tylko lepiej. Z mojej perspektywy jest troszeczkę tak, że ten rynek, wszyscy mówią o tym, że on się troszkę zaczął kurczyć w pompach ciepła i tak dalej, ale to jest taka perspektywa czasu dwóch, trzech lat. Jeżeli popatrzymy z tej szerokiej perspektywy, to ten według portu P C na przykład ten rynek zeszłoroczny jest i tak na poziomie osiemdziesięciu tysięcy sztuk. To to jest ogromny rynek. Ważne, żebyśmy się uczyli dobrze montować, poprawnie dobierać urządzenia, jak najmniej, jak najmniej wykorzystywali naiwność klienta, jak najbardziej fachowo do tego podchodzili. Wtedy będzie coraz więcej zadowolonych ludzi i, i, i będzie taka bardzo pozytywna prasa o pompach ciepła. I to wszystkim nam zależy, wszyscy są na, na rynku pomp ciepła.
Może ostatnie takie pytanie, dlaczego przed, przed innym pytaniem? <laughs> Pytanie przed pytaniem.
Tak, tak.
Dlaczego warto wybrać właśnie waszą pompę ciepła, a nie iść do konkurencji, nie wiem, kierując się Ceną, bo raczej to mówimy o, o waszych urządzeniach, urządzenia premium. Premium, jakby nie było, na pewno są droższe niż y, najtańsze produkty. Dlaczego warte wasze urządzenia, a nie konkurencja?
Wydaje mi się, że najistotniejsza jest jednak perspektywa czasowa, to znaczy e, firma taka jak OCHSNER, która ma sto pięćdziesiąt lat i ma te produkty, e, które testuje, buduje i się na nich skupia, ma też ludzi. Ma, ma ludzi, ma serwisantów, którzy mają dwudziestopięcioletnie doświadczenie, ma instalatorów, którzy mają dwudziesto-dwudziestopięcioletnie doświadczenie. Najlepsza pompa ciepła zamontowana niefachowo, obsługiwana niefachowo, no to będzie katastrofa. W związku z tym tutaj jest bardzo ważny nie tylko produkt, bo mógłbym zawalać produkt, ale cały ten łańcuch, który jest dookoła tego, to znaczy fachowe wsparcie, nie kogoś chatbota czy kogoś, kto ma dwa lata doświadczenia, tylko kogoś, kto ma dwadzieścia lat i instalatorów, którzy mają setki wykonanych instalacji różnych, nie tylko powietrze, woda do ośmiu kilowatów. To, to ja myślę, że to jest całość wartość jako taka, jako taka wartość dodana do samego produktu. I, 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 i oczywiście OCHSNER nie jest jedyną firmą, która takie coś oferuje, ale myślę, że z tej strony, mając w perspektywie dom na dwadzieścia trzydzieści lat, no jednak trzeba patrzeć też na to.
Jakie źródło ogrzewania, żeby było jak najmniej upierdliwe, najmniej awaryjne i możliwie też najbardziej efektywne, a to rozumiem, że jest w standardzie.
Dokładnie tak. No, mamy klientów, mamy klientów, którzy mają dwadzieścia, dwadzieścia kilka lat pomp ciepła, oni nam polecają następnych klientów. Ja myślę, że to jest najlepsza rekomendacja. Pokaż mi swoje instalacje powyżej dziesięciu lat, a powiem ci, kim jesteś. No.
Dobra, jak to mamy, tą, tą e, sesję, ten element mamy załatwiony, tutaj taki mały upominek ode mnie. A, zmyłka.
Co to jest?
<laughs> Trzeba włożyć rękę, wyciągnąć karteczkę, przeczytać i odpowiedzieć.
Co to jest? Tak. Jakich produktów jest za dużo na tych targach? Chętnie bym odpowiedział, ale ponieważ mieliśmy takie duże oblężenie klientów, a jest to pierwszy dzień, że ja tak naprawdę poza nami nie wiem, co jest na tych targach.
Jaki inteligentny, jaka inteligentna odpowiedź.
<laughs> To, co na pewno bym powiedział, to nie jest odpowiedź na to pytanie. Ja się cieszę, że wraca fotowoltaika, bo tak wygląda, bo ona bardzo pociągnęła rynek pomp ciepła i ja myślę, że tak się stanie znowu.
Dobrze, dziękuję za wywiad i lecimy dalej.
Czego sobie życzmy.